Dzień dobry Państwu. Budowa bloków przy Demosie, przy rynku ludzkim. W boku osiedla Słonecznego, zobaczcie. Jaka budowa trwa. Obok tych garażów. Tam daleko jest Stokrotka. To do Państwa pokazuję, tam już da dalej blok stoi. Przybliżę Państwu troszeczkę. Bo później nic nie będzie widać za budową, a to było kiedyś sama, sama trawa. Tu dźwig stoi. Tak buduje ten blok. Jak to się zaczyna budowa taka u nas. Można te bloki kupywać. To dla Was nagrałem, nie dla siebie. Zaraz wam powiem, jaka jest yy, data. Mamy dwudziestego czwartego yy, kwietnia. Dzisiaj mamy środę. Przybliżam troszeczkę tą budowę, pokażę. Tu już blok stoi, jeden. To jest wykończony prawie. I drugi. A w tym miejscu będzie kolejny. Tu będzie kolejny blok. Zobaczcie. Przy ulicy Wieniawskiego. Przy osiedlu Demos. I dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia. Cześć. Pozdrawiam. Kolejny film już wkrótce.